Dzień dobry, dzień dobry kochani, z tej strony Pisces Tarot Konia tego dnia, kochani moi drodzy. E, przychodzę do Was z kolejnym czytankiem pod tytułem Co on, ona do Ciebie czuje na ten moment, co on, ona do Ciebie czuje na ten moment. Kochani moi drodzy, i patrzymy, co tu dla Was. Umiarkowanie, z umiarkowaniem e, patrzę, co robisz, jak działasz, gdzie jesteś. E, jestem spokojny, spokojna. E, jeszcze e, przyjdzie taki czas, że mm, jeszcze porozmawiamy. O, tak bym powiedziała. Co jeszcze on czuje? Czuje się zraniony, zraniona, serce krwawi tutaj e, w trójce mieczy. Jeszcze jest taki czas jeszcze do uleczenia. Co jeszcze czuje? Chciałby tego spełnienia rodziny, domu. On to ma to w głowie, on tu jeszcze nad tym bardzo myśli. On by chciał, żeby to się spełniło. Co jeszcze? Szóstka buław chciałby swojego, słuchajcie, zwycięstwa. Chce, żeby tutaj właśnie to się spełniło, żeby była jego wygrana, żebyś ty go nie odepchnęła, nie odepchnął. Co jeszcze twoja osoba czuje? No siedzi na tym tronie i czeka, aż ty wykonasz pewien ruch, a jak nie, to na pewno za niedługo będzie kwestia, że ta osoba się do ciebie odezwie. Co jeszcze do ciebie czuje? Jesteś jego gwiazdą, jego wszystkim, ty świecisz, ty, ty tutaj e, działasz, jesteś dla niego e, jedną na milion, czy jeden na milion. E, Rydwan, kochani, najprawdopodobniej ta osoba do ciebie przyjedzie i e, będzie chciała tutaj dokonać konkretnego wyboru. Co jeszcze czuję? Wychodzi z tej osoby, kochani, doświadczenia życiowe. Wychodzi też, że tutaj będzie jakaś propozycja i możliwe, że przez tą propozycję tutaj coś się zadzieje między wami. I co jeszcze ta osoba do ciebie czuje? Hmm. No, chciałaby ta osoba przyjść tutaj z, do ciebie z e, działaniem i e, chciałaby porozmawiać. Trochę się wzbrania, trochę się tego wszystkiego boi, ale jeżeli pokona te strachy, to na pewno, słuchajcie, e, będzie dobrze, bo e, mamy Asamony, czyli macie e, razem, kochani, e, spełnienie marzeń. No i to wszystko. I